Cześć widzowie.
Cześć widzowie.
O, fajne zdjęcie.
Cześć widzowie.
O, pięknie. Jesteśmy na grzybobraniu w naszym lasku. I tutaj mamy nasze ulubione grzyby.
Um,
Eryk, pamiętasz, jak się nazywają?
Kanie, sowy, a po łacinie to już nie pamiętam.
Po łacinie pamiętasz? O kurczę, to żeś podniósł poprzeczkę. Tak, piękne tutaj sowy są. Uwielbiamy je po prostu konsumować. Okej, Eryk, będziesz ją ścinał?
A ta jest fajna, no, taki jeszcze ten.
A czekaj, ona ma jeszcze te?
E, wiesz co, wyjmij ją po prostu z ziemi.
Z korzonkiem?
Z, no, z korzonkiem. Okej.
A to teraz ja.
Pokaż ją do mnie, w moją stronę.
Tutaj jest.
Pokaż ją w moją stronę.
Jeszcze nieruchoma.
Ach, czekaj, jeszcze nieruchomy pierścień?
No, jeszcze nieruchoma.
Nie, on jest, on jest ruchomy, on po prostu jest ten.
Jest, on, on nie jest przyczepiony do tego.
Jest taki przyklejony.
Tak?
Jeszcze też mam piękną, malutką kaniusię.
Okej, śliczne. No, a ty wyrwij.
Nie, jeszcze nie. Ja chcę.
O, piękne. I zobacz ten pierścień, czy można nim poruszać. Teraz spróbuj chwycić ten pierścień i przesunąć go w dół albo w górę.
Odcinek. Zresztą ja się nie odepnę tylko człowieka powiesi.
A w górę troszeczkę?
A może zostać.
<laughs>
Ciężko.
O.
Ciężko to trzeba z wyczuciem zrobić, no.
Utniemy to?
Ale ruchomy pierścień to jest właśnie oznaka tego, że to są bezpieczne grzyby.
Nie musisz tak blisko, żeby nie uszkodzić tego.
Bo wiele osób mówi, że łatwo pomylić właśnie tą kanię z muchomorem.
O, blisko sobie.
Będzie padać?
Będzie padać. No, jak na moje oko będzie zaraz padać, słuchajcie. No, no to wszystko.
Chyba mamy deszcz. Kto ma koszyczek do grzybów?
Ja mam. Dobrze, że mamy kaptury.
Proszę bardzo.
O, nasze zbiory.
Ja.
Pięknie.
A patrz, robię dziurę.
O, rozmawialiście o takim grzybie w przedszkolu?
No.
I co to był za grzyb?
No borowik.
E, borowik?
No.
Naprawdę?
Są takie grzyby.
Są takie grzyby?
No.
No piękne. I co się z nim robi?
Nie, nie, nie je ich się.
A czemu się ich nie je?
No bo one, one nie są do jedzenia.
A do czego są?
No, do je, no nie do jedzenia.
Aha, aha. No to ciekawe, ciekawe. Tam was uczą w przedszkolu, naprawdę, no.
E, Bóg no ma, no ma takie liście.
Jeszcze raz.
Dokładnie, Bóg ma takie liście. Jest taki ładny orzeszek. O, piękny. Pokaż, daj, daj mi. Umiesz, umiesz go je rozłupać?
Nie.
Daj mi jednego. O, zobaczcie, mam rozłupany ten orzeszek. Zjedz sobie, proszę. I powiedz, jak smakuje, co? <laughs> Ale masz usta od jagód. I co?
Taki dobry, jeszcze, jeszcze.
Dobry. Wiewióreczki je bardzo lubią.
Mama borowików się nie je.
O kurczę, jak to się nie je borowików?
No bo pani tak mówiła.
A jak mama mówi, że się je, to co teraz?
No to też się nie je.
<laughs> Okej. Uroki edukacji systemowej.
Czyli mamy się nie słucha. Mama się nie słucha, ale pani w przedszkolu tak.
Mamy się nie słucha, ale pani w przedszkolu tak. Okej.